Natomiast taka wojna celna nie jest ani w interesie Unii Europejskiej, ani Stanów Zjednoczonych. Niestety mam takie przekonanie, że dyplomacja tutaj w odpowiedni sposób nie zadziałała, w tym sensie nie zapobiegła tego typu kryzysowi. Można oczywiście obwiniać przede wszystkim stronę amerykańską, ale można też wskazywać na to, że zadaniem dyplomacji jest to, aby rozmasowywać takie kryzysy, a nie przyglądać im się biernie. Ja wczoraj pytałem polski rząd na jednej z komisji sejmowych, jaką mamy świadomość co do przebiegu rozmów pomiędzy Brukselą a Waszyngtonem. Okazuje się, że polski rząd niezbyt wiele wie, mówi tylko o pełnym zaufaniu do Brukseli i do komisarza Šefčoviča, który prowadzi te rozmowy, ale nie zna ich przebiegu, nie wie, jakie były żądania strony amerykańskiej, czy Europa się na nie godziła, w jakiej części, a lista oczekiwań jest znana. Ja przed chwilką byłem na spotkaniu z amerykańską Izbą Handlową tutaj w Warszawie. No i amerykański biznes mówi wprost, prezydent Trump wskazał listę pewnych oczekiwań. Jasnym jest, że nie wszystko może zostać zrealizowane, no ale być może gdzieś w części można było się spotkać. No, brakło dobrej woli chyba po obu stronach. Boję się, że zarówno establishment europejski, jak i amerykański nie jest zainteresowany dzisiaj dobrym dialogiem, a Polska powinna być zainteresowana dobrym dialogiem, a już na pewno nie powinna się w żaden sposób zgadzać na to, aby koszty tej polityki celnej były przełożone na te słabsze czy mniejsze państwa jak Europa Środkowa, kosztem interesów państw Europy Zachodniej. Słowem, dyplomacja powinna być tutaj dużo bardziej aktywna. Jeszcze nic nie jest stracone, może da się jeszcze to w jakimś sensie odwołać.